Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to są sklepowe okazje. Ostatnim razem wspominałem wam o tym, że pojawi się latarka w Lidlu, ale dostałem od was info, że w Kauflandzie też będą latarki i to w lepszych cenach, więc pojechałem do Kauflanda i kupiłem dwie latarki i nie tylko. Ok, jeżeli zerkniemy sobie do gazetki, to widzicie tutaj latarkę za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć jest czołówka. Mam je tutaj. Jak widzicie, kupiłem je sobie. Oprócz tego kupiłem sobie dwa komplety paluszków, tych małych i tych dużych. Po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za taki komplet. I kupiłem sobie małego bika. Za bika dałem dwa trzydzieści dziewięć. Latarka za niecałe cztery złote. Dane techniczne. Latarka dziewięć L E D. Źródło światła dziewięć razy L E D, zasilanie trzy razy A A A, półtora wolta, obudowa amelinium, długość całkowita osiemdziesiąt milimetrów, dystrybutor Eurobat, spółka z o o, Mszczonowska Janki. Nic tu więcej nie jest napisane, baterie są w komplecie. Otwieramy. Mamy tu taki zasobnik. Tych baterii może nie będziemy ruszać, tylko od razu sobie otworzymy. Fajny patent z sześciopakiem, bo jeżeli potrzebujecie trzy, to macie tak jakby dwa komplety, więc to jest całkiem ok. Gdzie tu jest zaznaczona polaryzacja? Aha, jest strzałka na dół. Ok. Świeci albo nie świeci, ale o, widzicie? Już przerywa. Powiem wam, czemu przerywa. Ze względu na tą lipną sprężynkę, to jest jakieś takie, odkształca się i warto tu pewnie jakąś podkładkę dać, żeby się to nie odkształcało. Generalnie sprężynka jest lipna. No, widzicie? Lipa. No, jak poprawiłem sprężynę, świeci, ale ona za jakiś czas pewnie się odegnie. Ok. W komplecie jeszcze mamy taki badziew, jak widzicie, w ogóle źle to jest porobione już na dzień dobry. Możemy sobie tu zaczepić jakąś smyczkę. Ta dziura też jest wywiercona, ten otwór tak po prostu na odpieprz się. No ale dobrze. Przejdźmy do czołówki. Nie będę nawet tego zakładał, no popatrzcie. trzywatowy L E D, jak widzicie. Co tu jest napisane? Strong light, low light, flashlight, telescopic zoom.
Anti-wind, anti-rain, tararara, L E D low power, long life. Latarka czołowa L E D Zoom M J pięć osiem osiem, dystrybutor Eurobat spółka z o o, Szczonowska Janki. Powiem Wam na pierwszy rzut oka, to jest podobna do tej biedronkowej. Jak to się otwiera? Naciskamy tu i otwieramy. Tak jest. Weźmiemy sobie teraz te warty. Są trzy tryby. Ok, załóżmy to. Czy jest tu jakaś uszczelka gumowa? Nie jest. Wystarczyło dać taki o-ring. Ok. Spróbujmy ją założyć. Ok. No to to już wydaje się trochę lepsza propozycja niż to to. Ok, mam tu moją nieśmiertelną latarkę z Tesco, którą wygrzebałem z kosza. Weźmiemy, załadujemy baterię i wymienimy baterię w tej Energizer. Ok, mam cztery latarki i porównam je z odległości jakichś dwóch metrów na ciemnej ścianie. Czy powiedzmy prawie ciemnej, bo tutaj mam... Zaświećmy sobie teraz tą czerwoną za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i porównajmy ją z latarką z Tesco. Za siedemnaście coś, teraz może one są tańsze. Ok. Tu z prawej strony dalej mi się świeci ta z Kauflanda, a weźmy czołówkę z Kauflanda. No jak widzicie, jest różnica. Tryb oszczędnościowy z tej z Kauflanda, czołówki po lewej. I teraz tryb takiego migania. Ok, tu cały czas świeci się ta czerwona za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i zaraz zapalimy Energizer z, z B P za punkty. Tryb mocny i tryb oszczędnościowy.
Teraz tryb mocny czołówki i tryb mocny Energizer. Przełączmy na oszczędnościowe i miganie. Biedronkowa. Fu. Po prawej stronie tutaj jest latarka z Tesco, a tu mamy czołówkę z Biedry. W oszczędnościowym świecą podobnie, a w tym mocnym świeci trochę dalej. Zasięg widzenia, no oświetlam drzewo dwadzieścia metrów, na filmie pewnie tego nie będzie widać. Ok, lećmy dalej. Ok, tutaj macie porównanie tej latarki czołowej z Kauflanda, a tutaj macie tryb mocny Energizer. Tryb oszczędnościowy i miganie. Za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć Kaufland, a tu jest teraz Energizer w trybie mocnym. Tryb oszczędnościowy. Czołówka Kaufland. Idzie kot. Na filmie wyglądają podobnie, ale to z Kauflanda czołówka jest mocniejsza. Ok, podsumowując. Taka latareczka, jeżeli potrzebujecie do kieszeni, żeby sobie zaświecić, jeżeli, nie wiem, potrzebujecie trafić kluczem do zamka, czy tylko czasem będziecie jej używać gdzieś w takich warunkach miejsko-domowych, jak najbardziej cztery złote to jest dobra cena. Trzeba pamiętać o tym, że jest to badziew pierwszego sortu, to szkiełko Wam zaraz wypadnie. Problemy ze sprężynką będą. Podejrzewam, że ta guma też się wy-, wyrobi i przy jakimś upadku, czy przy jakimś tam urazie to się wszystko pogniecie, bo to amelinium jest strasznie cienkie. Ale jeżeli potrzebujecie jakiejś takiej, nie wiem, zapasowej, czy do jakiegoś takiego zwykłego, lightowego używania, cztery złote to jest nie najgorsza cena. Tutaj dycha, jeżeli się przypatrzymy, to ona jest dość podobna do tej biedronkowej. Podejrzewam, że to robi ten sam Chińczyk w tej samej chińskiej fabryce. Świeci, myślę, podobnie.
Ale te biedronkowe chyba były trochę droższe, nie wiem, jeżeli pamiętacie, napiszcie w komentarzu, bo ja nie pamiętam, po ile były. Wydaje mi się, że coś koło dwóch dych, ale, ale mogę się mylić. W każdym bądź razie ciężko jakąś taką opinię po chwili świecenia, ledwo to wyciągnąłem z tych wszystkich blistrów, trochę poświeciłem. Ja jej gdzieś tam będę używał, yy, wrzucę sobie ją do plecaka czy tam do kieszeni i będę z niej korzystał. Zresztą no, można z niej korzystać też jak z normalnej latarki, więc może nie jest to takie poręczne jak taki bzyk, ale no myślę, że jakąś opinię o niej będę mógł sobie wyrobić, czy ona się nie zepsuje. W każdym razie, jeżeli się zepsuje, coś mi się rozpadnie, też nakręcę o tym film i będziecie mogli zobaczyć, czy to jest taki badziew. Ona normalnie też w tym Kauflandzie po promocji gdzieś tam kosztuje szesnaście złotych. Nie wiem, ile kosztowały biedronkowe, tak jak mówię, więc możliwe, że opłaca się ją kupić nawet poza promocją. A w tej chwili kosztuje wszystko na dziś. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. Do zobaczenia na szlaku!